Panie pan i panowie, oto C D C. Czołg dosyć zapomniany przez W G i nie tylko W G, graczy też. Zobaczmy, co można na nim ugrać pięknego. Perków mu nie zrobiłem, prawda? No to jeszcze raz zagramy po tej bitwie nim. No może, że w tej zrobię więcej niż pięć ka damage'u samego.
Ruszam osłaniać twoją flankę.
Lorka gościa wystrzelała, trzy razy trafiła tego L C K. O wow. O wow. L C K miał naprawdę dużego pecha. Już się przestraszyłem, że W G jednak o nim nie zapomniało i dała, dało mu czterdzieści alfy, ale nie, jednak nie. Jednak wszystko jest ok. Ma dwieście czterdzieści alfy.
Tym go nie pokonamy. Dorwaliśmy go.
Nasz pluton hateków pojechał na górę mapy. Ciekawy pluton. Jakby bitwa normalnie wyglądała, to już dawno byśmy skończyli ją. Przy jechaniu na drugą stronę mapy trzech hateków po jednego gościa, którego i tak nie rozwalają.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
No nie umiem znaleźć tutaj żadnego strzału więcej na ten moment. Ale z chęcią bym jeszcze coś poklikał. Ten lewy przycisk myszy.
Pamiętam, jeden z moich widzów miał stalową ścianę na C D C-ku zrobioną. I to jakieś dziesięć lat temu? osiem? Bliżej ośmiu. Gdzie nie było blesków i innych magazynków, żeby nabić tą stalową ścianę w ciągu trzech sekund. On to po prostu zrobił na zwykłych czołgach, na zwykłych działach, które do niego strzelały. Co lepsze do randomów? dwieście sześćdziesiąt czy dwieście siedemdziesiąt dziewięć Early? Mm, obydwa są dobre na randomy. dwieście sześćdziesiąt jest przyjemniejsza, dwieście siedemdziesiąt dziewięć jest troszeczkę mułowata, przez co nawet jeśli masz jakiś plan, który może wypalić, to często, często ten plan zajmuje ci całość bitwy. Wszystko zależy też od samego gracza, na czym się lepiej czuje. No dwieście sześćdziesiąt to bardziej granie tylko i wyłącznie na wieżę, ewentualnie granie wręcz jak med. Hmm. Wy też to widzieliście? Czy tylko ja to widziałem?
Potrzebuję wsparcia.
Nie mogę sobie wyjechać na tego gościa, bo po prostu mnie ściągnie. Gościu może nawet hajkami samymi mnie ściągnąć w ciągu trzech pestek. Z dobrym rolem, no dobra, czterech. Ale ładnie ten K P Z gra, że go jeszcze nie miałem szansy trafić. Teraz po prostu jestem zwierzakiem.
To musiał poczuć.
<laughs>
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. To musiał poczuć. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Co, Leveron, nie spodziewałeś się, że coś zrobię C D C-kiem, nie? Ja C D C-ka bardzo lubię. Tak, odstaję od innych czołgów, ale dalej jest mobilnym medem. Tak, dwa siedem dziewięć Early musi mieć dobre miejsce, żeby nie być przebijanym, ale to raczej gracz musi sobie te miejsca znajdywać w trakcie bitwy. A tu chodzi o umiejętności przede wszystkim. Dobry gracz się odnajdzie, a słaby nie. O ty! Patrzcie! Patrzcie, jaki chytry. Dwa i pół tysiąca to nie wynik. No, dwa siedem dziewięć Early już nie ma tej penetracji co kiedyś.
Mam go na celowniku. Nie widzę celu.
To musiał poczuć.
O ty diable. Na jakiej ty jesteś lufie? Na zwykłej. To nie znaczy, że chcę przyjąć od ciebie, kolega.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! To musiał poczuć. Dorwaliśmy go! Gotów do strzału. Straciłem cel! To musiał poczuć.
Czy aktualny wynik jest już lepszy? Lolar Veron? sześć tysięcy trzysta kombajna, tak o pierwszą bitwą. Na C D C-ku? Może być. Dziękuję za zatwierdzenie. I tak grałem bez perków dobrych.